Cześć! Słyszeliście już? TEMU rozdaje darmowe produkty dla klientów z Polski. Ani AliExpress, ani Amazon tego nie robią. Tak, to nie żart. Na początku też miałam wątpliwości, ale postanowiłam to sprawdzić. I wiecie co? To naprawdę działa. Więcej szczegółów opowiem dalej. Przejdź do linku z opisu tego filmu lub otwórz aplikację TEMU, jeśli masz ją już zainstalowaną. W pasku wyszukiwania wpisz kod promocyjny, znajduje się on na ekranie i w opisie tego filmu. System przekieruje Cię na kolorową stronę z animacją. Wszystko jest tam piękne i fascynujące. Kręci się koło, a Ty wygrywasz prezenty. A teraz jeszcze ciekawiej. TEMU pozwala spróbować szczęścia ponownie i wygrać dodatkowe darmowe produkty. Nie zawsze udaje się za pierwszym razem, ale na pewno warto spróbować. To fajny bonus do już gwarantowanych prezentów. Co dalej? Otrzymujesz listę dostępnych darmowych produktów. Po prostu wybierz te, które Ci potrzebne i dodaj do koszyka. Możesz wybrać coś dla siebie lub miłą niespodziankę dla bliskich. Przypominam, że odebranie darmowych prezentów jest bardzo proste. Przejdź do linku w opisie lub otwórz aplikację TEMU. Wpisz kod kuponu, który masz przed sobą w polu wyszukiwania produktów w aplikacji, odbierz swoje darmowe produkty i ciesz się zakupami. Nie zwlekaj, to naprawdę działa. Życzę udanych i korzystnych zakupów z TEMU.